Jakbyś mogła zareklamować, że tydzień włoski w Lidlu italiamo po włosku.
Ok, allora miei cari, adesso abbiamo i nostri bellissimi prodotti italiani, originali, certificati. Adesso giocheremo in cucina.
Normalnie koledze szczęka opadła przed chwilą, co słyszeliście?
Ja cię tutaj poprawię, bo widzę, że ty jesteś taki polski bardzo.
Ja lubię grzeszyć.
Polski jesteś.
Lubię grzeszyć, bo później się godzę. Wspominałaś o tym, ja lubię naprawdę.
Krój, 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 już nie gadaj.
No już kroję, ale poczekaj. Chciałem oliwy dodać.
Żebyś mi... Nie, a nie, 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 absolutnie, absolutnie.
Jak mnie zrugała! O Jezu, jakie było gadanie!
Nie wymyślamy, wymyśla, o, od samego rana mi tu wymyśla i wymyśla.
dziesięć minut! Questo è bellissimo, questo è bravissimo, è perfetto.
<laughs> Bravissimo. Jego włoski jest fantastyczny.
Eh, ragazza.
Wow.
Sette sono le cose buone. Fico persico e melone, acqua fresca, vino puro.
Wow!
Dalej nie dodam.
Nauczysz mnie, bo nie znam tego wierszyka. Brawo.
Brawo. Buongiorno, buonasera, buona w ogóle, w zależności od tego, o której porze to oglądacie ten odcinek. Dzisiaj wszystko na temat kuchni włoskiej, ponieważ w Lidlu tydzień włoski, italiamo, a obok mnie prawdziwa Włoszka, która mówi perfekcyjnie po polsku, Margherita.
Margherita, bardzo mi miło.
Bardzo brzmi to smacznie, yy, bo Margherita, oprócz tego, że mówi pięknie po polsku, mówi pięknie po włosku, co za moment udowodni.
Mhm. Mhm.
Jakbyś mogła zareklamować, że tydzień włoski w Lidlu italiamo po włosku.
Ok, allora miei cari, adesso abbiamo i nostri bellissimi prodotti italiani, originali, certificati. Adesso giocheremo in cucina.
Normalnie koledze szczęka opadła przed chwilą, co słyszeliście, bo to było takie piękne, jak muzyka, prawda?
Jak muzyka.
Wszystko jasne. E, zakładam, że powiedziałaś o produktach certyfikowanych, oryginalnych z Włoch.
Oczywiście, tak, dziś będziemy gotować na produktach, oczywiście, bo tu jesteśmy oryginalni.
A, kwintesencja kuchni włoskiej. Czy na tym polega kuchnia włoska, że ma być oryginalna?
Tak, ma być, ma być idealnie włoska, tradycyjna, nie możemy nic zmieniać, nie możesz mi tu nic wymyślać, jak cię przyłapię, to będziesz miał dopiero, więc no nie będzie łatwy, będziemy się trochę kłócić, ale później się pogodzimy.
No nie będzie to łatwy odcinek. Ale yy, nie, nie... Moi drodzy, jeżeli będziecie się śmiać, ktokolwiek się zaśmieje, yy, nie, to będzie niedobrze.
Wychodzi.
Ale możecie dać zawsze łapkę w górę, jeżeli wam się będzie podobało, to na końcu. A być może na końcu dlatego będzie wam się podobało, będą trzy proste przepisy, ale bardzo tradycyjne, oryginalne, prosto z kuchni włoskiej. I jeden z tych produktów yy, mam przed sobą, on, czy też przepisów oparty o produkt.
Tak. Wiesz, co to jest?
Ja wiem, bo już mi powiedziałaś, no ale udam, że nie wiem.
Dobra.
Jezu, co to jest?
<laughs> To jest guanciale.
I naprawdę?
Tak, to jest włoski boczek guanciale.
To jest guanciale?
Tak.
Wiesz co, ja nigdy nie widziałem guanciale na własne oczy tak pięknego.
Guanciale, czyli boczek, suszony, wcześniej y, pewnie marynowany w solance.
Guanciale, tak, suszony boczek. On jest podsuszany jak najbardziej, dwa, trzy dni podsuszany w solance i w pieprzu, po czym sezonowany.
Tak. Mhm.
Co najmniej, tak, czarny pieprz i sól.
Czarny pieprz, tylko czarny pieprz.
No i tak, skórkę zdejmujemy jak najbardziej, za twarda.
Skórkę zdejmuję i teraz, no, ale, ale powiedz mi, czy kroimy w jakieś określone... A ty będziesz tak tylko stać, czy coś będziesz też robić?
Tak, nie, teraz będę patrzeć i cię sprawdzać. Daj zobaczyć. No dobrze ci to idzie, no super. Nóż umie używać, jest okej. Zrobimy kosteczki i wtedy ładnie je podsmażymy.
Mhm.
Nie będziemy oczywiście używać e, oliwy z oliwek, tak jak mówiliśmy wcześniej.
Kostka taka?
Mniej więcej taka, troszkę szersza, szersza? Okej. Surowy.
I on później...
Za chwilę tutaj go wrzucimy, podsmażymy, nie będzie absolutnie surowy.
Mhm.
Mhm. Gdybyśmy mieli robić z tego kanapkę, kroilibyśmy go na krajelnicy tak bardzo cienko, jak szynkę parmeńską, nie?
To prawda. O, i to jest jedna z, jeden z tych elementów, który mm, warto podkreślić, że Włosi mocno przywiązują uwagę do nazewnictwa.
O.
Czyli jeżeli coś jest guancialą, to mówią guanciala, a nie boczek.
A nie pancetta. To jest zupełnie inna część.
Tak. Inna część i to ma znaczenie w kontekście...
I to są zupełnie inne sprawy, inny smak, inny wygląd i to ma znaczenie, więc wiesz, to są... Nie musimy tu żadnego dzisiaj, nie możemy żadnego grzechu popełnić. Ja cię tutaj poprawię, bo widzę, że ty jesteś taki polski bardzo.
Yy, ja lubię grzeszyć.
Polski jesteś. <laughs>
Lubię grzeszyć, bo później się godzę. Wspominałaś o tym. Ja lubię naprawdę.
Krój, krój, krój już, nie gadaj.
No już kroję, ale poczekaj.
Tu mamy.
Zasadziliśmy się dzisiaj, moi drodzy, na makaron, który w tygodniu włoskim e, Italiamo w Lidlu jest.
Tak. Jest.
Bardzo charakterystyczny, tradycyjny również, czyli paglia e Paglia e fieno.
Mhm. Tak. Paglia e fieno. Paglia e fieno.
I teraz będzie wytłumaczenie, co to znaczy paglia e fieno, a ja będę kroił.
Tak, co to znaczy paglia e fieno? Paglia e fieno, paglia to jest słoma, słowo paglia oznacza słoma, a fieno świeżo skoszoną trawę, dlatego kolor bikolor, czyli zielony i, i żółty.
Tak. Mhm.
Makaron oczywiście robiony z semoliny i z, um, i z jajek, z żółtek tylko i wyłącznie. I dziś będziemy gotować...
Zaraz, wróć! Jak z, sam, jak z samych żółtek?
Już?
Jak?
<laughs> Tak, więc makaron bezy.
Z samych żółtek? A co robicie z białkiem?
<laughs> Na przykład.
Ale...
Teraz mówimy o fettuccine, czyli tagliatelle, czyli świeży makaron taki długi, czyli tagliatelle, tagliolini, papardelle, tak, bo wiesz, że jest dużo takich makaronów.
Tak. Tak.
One się w sumie niczym nie różnią, a różnią się tylko i wyłącznie kształtem, szerokością tej wstążki, która niesamowite znaczenie ma, chociażby się nie wydawało, ale ma.
Tak. W kontekście łączenia ich z konkretnymi sosami.
I, i, o, oczywiście, jak najbardziej. I teraz, e, cóż, cebula.
Co do tego? Cebula.
Mamy cebulę.
Yy, gruba kostka też?
Też, no średnia, średnia, nie aż tak, troszkę cieniej niż ta.
Słuchaj, ja już nie wiem, jak, jak się gotuje, nie?
Dobra, ale no nie możesz wiedzieć, no nie możesz wiedzieć, jesteś Polakiem, a tu robimy kuchnię włoską, nie możesz wiedzieć wszystkiego.
Po, po spotkaniu, po pięciu minutach z tobą, przez, nie wiem, jak się gotuje. Ile lat mieszkałaś we Włoszech?
trzydzieści. No.
No dobra. I teraz, moi drodzy, zadanie podstawowe, czyli co dalej? Mamy, mamy nie boczek.
Tak, smażymy boczek. Guanciale, dobra, już nie łap mnie za słowa, wiesz o co chodzi. <laughs> Smażymy, smażymy, smażymy nasze guanciale.
Chociaż raz, chociaż raz. Grazie, grazie.
<laughs> To robimy co? Jedną porcję mniej więcej, czy dwie porcje najwyżej, więc no to dobra, no to taką fajną garść.
E, zróbmy dwie. Fajną garść.
Tak, fajną garść. Podsmażymy ją trochę.
Guanciale smażymy, aż się wytopi trochę tłuszczu,
Dobrze. Tak, tak, oczywiście, no bo później musimy tą, tą cebulę ładnie um, zeszklić, tak? No nie zbrązowić.
ale nie zbrązowić.
No wiesz, o co chodzi we włoskiej kuchni, żeby żaden smak nie był przykryty innym.
Tyle cebuli? Tak?
Jak teraz dodamy całą tą cebulę, to będziemy tylko mieć, wiesz, makaron cebulowy, a nie o to chodzi.
No. Tak.
Więc tu jest okej, super boczek. Teraz zrobimy tak, żeby z niego wyszedł ten tłuszcz, wytopił się.
Tak.
<laughs> Nie śmiej się. <laughs> I wtedy dodajemy trochę, trochę tej cebuli, ale trochę, tak?
Trochę. Si, ragazza. Prego.
Proszę bardzo, pięknie. Poczekamy, aż ono się zeszkli. Tak.
Makaron gotujemy już, co?
Wrzucamy go, tak.
Wrzucamy.
Ja myślę, że tutaj pięć sześć minut maksimum.
Ależ, Margherita, ale musimy od razu powiedzieć, bo ty jako restauratorka, właścicielka restauracji, która się nazywa?
Pinco Pallino.
Pinco Pallino. Kto z was wie, co to znaczy Pinco Pallino? Napiszcie w komentarzach. E, dajcie znać, czy potraficie tę nazwę zweryfikować. To restauracja, w której gotujesz, w której jesteś szefem kuchni, w której jesteś właścicielem. Więc od razu wyjaśnij i złammy być może wszelkie mity, bo pojawia się ich mnóstwo odnośnie gotowania makaronu.
Mhm. Tak. Jasne. Jakie są te mity polskie?
Ja ci rzucę hasła.
Powiedz mi.
E, może nie polskie, ale w ogóle. Czy solimy wodę, czy też nie solimy, czy, czy dodajemy oliwę, czy nie dodajemy oliwy.
W ogóle. Mhm. Solimy. Nie dodajemy oliwy.
Wszystko jasne.
Wszystko wiemy. Więc sól jak najbardziej. Czyli gdzieś tam na dwie porcje myślę, że jeszcze jedna może być. O, zobaczcie, cztery takie gniazda, tak?
Mm.
Zwiększymy tu chyba trochę. Co myślisz?
Tak.
Dobrze. I tutaj dajemy groszek. Ja bym do...
U siebie robisz taką kuchnię tradycyjną?
Tak, absolutnie, absolutnie, tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie. Dlatego mam certyfikat taki fajny z ambasady Ospitalità Qualità Italiana, co znaczy...
To jest certyfikat dla restauracji za granicą, które serwują kuchnię włoską.
Tak, tylko oryginalną, prawdziwą, taką prawdziwą.
Aha.
Sprawdzali mój personel, czy mówi po włosku, czy szerzę włoską kulturę, bo to nie tylko trzeba gotować.
Mhm. Pod...
Wrzucimy groszek, jak myślisz?
Jasne. O, i to jest kwintesencja.
To jest fajna rzecz.
Adaś, chodź bliżej.
Zobacz, chodź, chodź, zobacz, co my tu mamy.
Chodź, Adaś, chodź, pokaż. I to już jest gotowa rzecz, którą powinniśmy tak naprawdę wymieszać.
I widzisz, i ma, co jest ważne w makaronie, zobacz, teraz sobie powiem, i ten właśnie e, makaron z Lidla to ma.
No.
Zobacz, jak on jest, widzisz, szorstki, porowaty.
Porowaty.
Mhm.
Tak, czyli nie jest idealnie gładki,
Nie jest gładki. I wtedy tu, to jest fantastyczny makaron, ponieważ do niego e, przyczepia się ten sos, tak? I on zostanie na nim, nie spływa z niego. I dlatego te sosy, które niby nie są sosami, tak świetnie zostają na tym makaronie, nie?
bo on jest ładnie nimi oblepiony.
Tak.
Czy odcedzamy w, na cedzaku, czy chcemy łyżeczką?
Nie, daj tą łyżką tak po prostu, nie?
Znowu cię podpuściłem i, i zdaję egzamin u mnie. Moi drodzy, bo to jest też... Nie, nie, przepraszam za... Nie, bardzo ważna rzecz, że ta woda z makaronu gotowania często służy Włochom właśnie do tego, żeby, żeby nie odcedzać jej do końca, tylko żeby rozrzedzać, emulgować sosie.
Tak. Amalgamare, amalgamare. Tak, właśnie, właśnie o to chodzi, o to chodzi.
Niezależnie od tego, czy robicie na wytopionym tłuszczu z boczku, czy też ee, oliwie.
Więc tak.
Ser ma być?
Ser jak najbardziej.
Jaki ser?
Jaki masz? Powiedz, powiedz.
Mam e, parmigiano reggiano i grana padano.
O, super, super. Bardzo dobrze. A wiesz, że to są takie same, prawie takie same sery, a jednak między nimi jest e, różnica i Włosi...
Subtelna różnica, mianowicie geograficzna.
O, wszystko wie, kurde, przygotowałeś się, zobacz. Super. <laughs> Tak, geograficzna, jasne.
Napisali, to wiem.
I tak naprawdę od zawsze, od, od, od zawsze we Włoszech jest ta, ta, ta walka, który jest lepszy, więc Padania oczywiście mówi, że, że ten, a tutaj jesteśmy w Reggio Emilia i oni mówią, że to jest nasz, jest najlepszy, tak, i się tutaj biją.
Prosecco i szampan, mniej więcej ta sama różnica.
Różnica jest, mm, okej, okay.
Dla ciebie powiedz, duża czy mała?
E, mała.
I teraz poczekaj, bo to też jakbyś mogła wyjaśnić do końca. Czy dajemy od razu ser do makaronu, czy posypujemy makaron gotowy?
Dobrze. Nie no, tu, tu i jeszcze musimy go tak fajnie, wiesz, rozpuścić, nie? Bo to musi taki kremik teraz zrobić, no bo cóż to jak dodasz surowy na wierzch i on nie będzie rozpuszczony, a tu właśnie chodzi o to, okej?
Okej.
Mamy to, mamy to.
Gotowe?
Tak, myślę, że jest gotowe, ponieważ zarówno parmigiano reggiano, jak i grana padano mm, mają swoje konsorcje, czyli taki e, zbiór panów, którzy się zbierają raz na jakiś czas, e, oglądają te produkty, próbują ich i później przybijają pieczątkę. E, kiedy ta pieczątka jest, a tutaj jest, okej, e, to wiemy o tym, że to jest prawdziwe, włoskie, oryginalne i nie ma tu żadnych podróbek, tak?
Jak to mówią, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
Ale my zjemy.
Wiadomo teraz, kto jest od roboty, a kto tutaj od y, marketingu.
<laughs> Tak, super, świetnie, więc tu mamy to, a zamieniliśmy się rolami.
Eee, żartuję. Nie chcę, żeby to stało.
Zazdrosny jesteś trochę?
Abs- tylko trochę.
<laughs>
Absolutnie. Ten makaron nie może długo leżeć na patelni, prawda? Że od razu go podajemy.
Absolutnie. Tak, nie ma czegoś takiego, że dziś go robimy i później wieczorem sobie go zjemy, czy zostanie na jutro. Nie ma takiej opcji, nie?
Mhm.
My, my robimy i on jest gorący, siadamy do stołu, jemy, jesteśmy szczęśliwi.
Makaronik, e, paglia e fieno, czy też paglia fieno, albo po włosku.
E voilà.
Może powiedzmy ładnie po włosku.
Allora, fettuccine paglia e fieno con piselli, guanciale e ovviamente parmigiano reggiano.
Próbujemy?
<laughs> No trzeba, koniecznie. Dobra, próbujemy.
Mm.
Mmm, ale świetnie gotujesz.
Mm. Mm. Ale to super przyniosłaś boczunio.
Mmm, super. Mmm.
To jest pierwszy przepis, przed nami jeszcze dwa. Równie proste, zrobimy je równolegle, tak?
Tak, dobrze, jasne.
I teraz już będzie inny makaron, będzie spaghetti i coś, czego powinniście się nauczyć.
Mhm.
Ale zanim to nastąpi, najpierw na ściankę.
Robimy sobie... Aha, dobra, poczekaj, tak?
Tak, czekaj, o tak.
Uśmiechaj się.
Woda na makaron już się gotuje i proponuję zrobić takie ćwiczenie.
Jasne. Zmniejszymy.
Nie wiem, czy się zgodzisz.
Mhm. Tak.
Tym razem makaron spaghetti. Znacie go doskonale. Ten makaron powinien smakować z jakimi sosami? Z jakimi hmm. się go robi? O, może tak.
Znaczy tak, jest kilka przepisów, kilka różnych sosów.
Tak.
Na pewno te, które tu mamy, są idealnie pasujące do spaghetti, czyli e, cacio e pepe, spaghetti cacio e pepe.
Czyli?
Cacio znaczy ser, w dialekcie cacio się mówi.
Czyli ser i pieprz czarny,
Cacio, jasne, cacio e pepe. A drugi mamy, co mieliśmy dzisiaj? Aglio olio. Aglio olio peperoncino, czyli czosnek
papryczka ostra, ostra papryczka.
i, i oliwa. Z oliwek.
A, o, aglio, olio, peperoncino.
I oliwa.
Oliwa, czosnek i papryka.
Z oliwek. Tak, trzy składniki.
Makaron? Gotujemy.
Wrzucamy.
Aha, i zasada jest taka. Ja wrzucam makaron, a my w tym czasie zdążymy zrobić dwa prze...
Tak? Spokojnie.
Tak?
To jasne.
Ile gotujemy makaron?
Zależy jaki. No, spaghetti mniej więcej około dziesięć minut, zależy jaki to jest gatunek, jak on był długo suszony i tak dalej. Ale zakładajmy, że około dziesięć minut, nie?
Okej.
Solisz?
Okej.
Ostrą papryczkę ja pokroję.
Tak.
Czosnek może ty, tak?
Yy, dobrze, dobra.
Bo robimy najpierw składniki do makaronu, który nazywa się aglio olio peperoncino.
Aglio, olio, peperoncino. Ja robię aglio, ty peperoncino.
I ty...
I za chwilę dodamy olio extra vergine d'oliva. Bo wiesz, że olio może być extra vergine, może nie być, może być tylko vergine, może być, może być sansa.
No właśnie. Może być sansa. No właśnie. A jakiej używać, powiedz? Bo wiesz, oliwy używamy do tego makaronu, tej extra vergine, czyli tej bardzo esencjonalnej, aromatycznej.
Tak, to jest pierwsza z pierwszego tłoczenia, wiesz, extra vergine to dziewicza.
Tak, dziewicza. Tę oliwę podgrzewamy, ale na pewno na niej nie smażymy, bo ona powinna być tylko delikatnie podgrzana.
Tak, nie smażymy, tak, no nie, tak, nie smażymy na głębokim e, oleju, tak, to jest, są inne, inne sprawy.
Czyli... No właśnie.
Włosi e, duszą jakby trochę, tak, można tak nazwać, duszą na, na oliwie, a nie smażą. Czosnek nie może stać się nagle brązowy, wiesz, tylko musi być...
Dobra.
Okej, zaraz to włączymy, czy dam, dam radę.
Oliwa?
Oliwa, extra virgin oliwa, super, daj mi spra- sprawdzić, czy ona rzeczywiście jest włoska, ale widzę, że tutaj mamy specialità italiane, mamy, czyli jest, czyli ta jest rzeczywiście włoska. Ten czosnek zaczyna nam się smażyć, a nie o to chodzi. Mówiliśmy, żeby się dusił, czyli możemy dodać troszkę wody ze spaghetti. Okej.
Od razu.
Tak, od razu. I to samo robimy z peperoncino.
Dodajemy od razu?
Wrzucaj. Tak, jasne, wrzucaj, wrzucaj.
I tu jest, moi drodzy, rzecz, którą, nad którą ja boleję. Bo Włosi rzadko dodają świeżej papryczki, tak?
Tak, no ale... Hmm.
Chili.
Tak, dodają peperoncino essiccato, czyli suche, tak, suszone.
Czyli suszona.
A widzę, tu idziesz w świeże. No cóż, no dobra, jest.
No ale to, no ale...
Uparłeś się przy tej świeżej, dawaj tą świeżą już tutaj, nie marudźmy. Dawaj, dawaj. Jak bardzo jest pikantna, bo się na takiej nie znam.
Jak jest po włosku mam focha?
<laughs> Sono offeso.
Sono fese.
Dobra. I tutaj jeszcze do tego możemy pietruszkę dodać od razu, wiesz, bo skoro mamy wodę, więc ona nam się nie usmaży, a też dobierze nam swojego smaku.
Mhm.
I teraz tak, czas, nie wiem, te siedem minut, które czy tam pięć jeszcze nam zostało, już nie wiem. E, sos jest gotowy. E, uważamy, żeby on się nie smażył. E, dodajemy do tego troszkę soli, bo tutaj w sumie soli żadnej nie mamy, więc żeby ten makaron miał trochę smaku.
Mhm. No tak, nie mamy ani boczku, ani żadnej szynki, niczego.
Tak, niczego, więc troszkę tutaj dodajemy tego.
No to jedziemy. Pieprz nie.
Nie, nie, tu pieprzy absolutnie.
Mamy, mamy paprykę.
Tak, i, i, i wiesz o tym, że tutaj nie dodajemy parmezanu, tak? Bo wcześniej chciałeś go dodać, już tak mi coś mówiłeś, skrzyczałam cię.
Ale jakby jakiś y, Polak
Taki jak ty na przykład chciał.
zamówi parmezan, to to zbrodnia czy nie?
E, przyniosą ci go, ale będą mieli focha. <laughs> Tak jak ty dzisiaj.
To jest pierwszy przepis, który powolutku, może na jedyneczkę, niech sobie tam jeszcze się ten czosnek poddusi.
Tak. Tak, pobędzie, dobrze.
I teraz się trzymajcie mocno, ponieważ jeszcze prostszy przepis, który Margherita przyniosła ze sobą, ze swojej restauracji.
Tak. Spaghetti, cacio e pepe.
Cacio e pepe. I teraz jakie cacio, czyli jaki ser?
Mhm.
Bo mam tutaj tak, grana padano, mam parmigiano reggiano, pecorino romano, czyli cudowny ser zrobiony z mleka
Jaki ser? Mhm. I mamy.
Z pekory. Pekora to jest?
Koza.
O.
Owca.
Koza, chciał powiedzieć koza, nie mogę.
Owczy ser, który bardzo...
Owczy ser.
Owczy ser, który bardzo ładnie pachnie, który zupełnie inaczej, który jest podob, robiony podobną metodą jak e, parmezan, jak grana padano.
Jak najbardziej, tak. Tak.
Różni się tym, że jest zupełnie innego mleka i oczywiście to mleko oddaje mnóstwo aromatu.
Tak.
I to jest tradycyjny ser do zrobienia tego sosu, o którym my mówimy.
Tak, jest słony, bardziej słony, zdecydowanie.
Cacio e pepe, tak, ale powiedziałaś, że dopuszcza się dzisiaj modyfikację tego przepisu.
Mhm. Tak, ponieważ ja nie wiem, czy dla Polaków słoność tego sera byłaby akceptowana, więc ja myślę, że możemy go pomieszać.
Proporcje jakieś? Jeden do jednego?
Ile byś zjadł na jedną porcję? Tyle.
Tyle.
Myślę, że jest okej. Mhm.
I teraz pecorino.
Teraz tak, do tego sera ścieramy trochę pecorino.
Czyli dwa rodzaje sera do miski.
Mhm.
Do tego jakieś e, przyprawy, zioła, składniki tylko?
Tak. Pepe, pepe, pepe. I nic.
E, mielony, czarny?
Świeży jak najbardziej, mielony w momencie. Mhm. Jedyną rzecz, którą możemy do tego dodać, to jest tylko acqua di cottura, czyli woda z gotowanego makaronu. I stop. I mamy nasz sos.
Nie gotujemy, nie na patelni, nie w garnuszku.
Absolutnie. Mieszaj, mieszaj, mieszaj.
No mieszam, mieszam, mieszam.
Nie gadaj tylko, tylko mieszaj również. Możesz gadać, tylko mieszaj <laughs> również.
E, o co chodzi, moi drodzy? Chodzi o to, żeby tego sera, żeby ten ser rozpuścić, ale nie gotować, bo jak zaczniecie go gotować, to on się po prostu zważy.
Zobacz, krem. Okej, tak. Jasne. Okej, zobacz.
Mhm.
Mhm.
Jeszcze?
Nie, ja myślę, że jest okej. Zobaczcie, sos mam gotowy.
Już?
Ile, ile nam to zajęło?
To już?
Nic. Tak?
I teraz, jeżeli nawet nie rozpuszczą wam się wszystkie kawałki sera, nie bójcie się, ponieważ za moment dodamy tutaj gorący makaron, bo zasada jest taka, że tak.
I na tym koniec. Tak. Jasne. Tak.
Jeśli chodzi o aglio, olio, peperoncino, dodajemy na patelnię, a jeśli chodzi o ten cacio e pepe, dodajemy do miski.
Tak.
To może wyłożę, co?
To wyłóż ty, dobrze.
To jest pierwsza rzecz.
Makaron al dente, idealnie. O, zobacz, jest pięknie. No i mamy spaghetti, <laughs> kaszę pepe.
Widzicie, jak się zachwyca? Zwykły pieprz. I to jest kuchnia włoska.
Tak, to jest kuchnia włoska. Bravissimo. Świetnie to zrobiłeś. Jestem z ciebie dumna.
Coś mi się wydaje, że jeszcze się spotkamy na tym kanale, bo jakoś dobrze mi się z tą kobietą rozmawia. Sarkazm lepszy od mojego. Szanuję to bardzo, naprawdę. Szapoba. Jakby było po włosku szapoba?
Też się używa szapoba.
Komplimenti, komplimenti, komplimenti.
Komplimenti, komplimenti, niech będzie. Mm.
Wy również swoje komplimenty możecie oddać, dając łapkę w górę, czyli polubić to, co przed chwilą zrobiliśmy. A jeżeli brakuje wam jeszcze inspiracji, to to jest cała playlista z włoskimi przepisami. Polecam szczególnie risotto alla milanese. To też klasyka, której się Włosi nie wyzbywają, pielęgnują.
Tak.
Zobaczcie moją wersję. Włoska kuchnia to włoskie produkty i to włoski temperament, który przedstawiła wam Margherita. Serdeczne dzięki.
Dziękuję.